Trzy dni wolnego dostali piłkarze Pogoni Szczecin. Jak Marcin Robak po takim krótkim wolnym, trochę wypoczęty, gotowy do dalszej pracy?
Tak, te, te trzy, trzy dni wolnego na pewno mm, był czas na, na przemyślenie po, po tym meczu ostatnim z Łęczną, bo, bo przegraliśmy mecz, gdzie praktycznie po pierwszym, po pierwszej połowie nic nie zakładało, że, że przegramy te, te spotkania, a mimo wszystko druga połowa odwróciła całkowicie przebieg tego meczu i, i przegraliśmy cztery dwa z Łęczną. I, i mam nadzieję, że, że wyciągniemy solidną lekcję z tego spotkania i w następnych meczach tylu błędów nie będziemy popełniać.
Powiedz mi, to gdzie zniknął, jak niektórzy donoszą, Patryk Małecki?
Patryk Małecki cały czas był, cały czas był w Szczecinie, także cieszę się, że, że ludzie o mnie, o mnie pamiętają, ale przede wszystkim tym bardziej się cieszę, że, że bardzo za mną tęsknią, także mogę ich wszystkich uspokoić, że, że jestem i, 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 i nigdzie się nie wybieram.
Te kilka dni wolnych udało ci się odpocząć, tak jak reszcie piłkarzy Pogoni Szczecin?
No na pewno te, ten odpoczynek nie byłby taki, jaki bym sobie wymarzył. Po pierwsze, pierwsza, pierwsza drużyna przegrała swój mecz. Ja uczestniczyłem w meczu rezerw, też przegraliśmy i, i dostałem czerwoną kartkę, także na pewno nie był ten, nie były te dni takie wymarzone, ale, ale odpocząć odpocząłem.
Najbliższym rywalem, sparingowym rywalem R B Lipsk, drużyna z drugiej Bundesligi, to może być fajny sparring, dobra lekcja, tak jak rok temu mecz z Kaiserslautern.
Tak, jest to beniaminek drugoligowy. Na pewno trener będzie chciał po tych ostatnich meczach spróbować czegoś innego. Dostaną na pewno chłopacy, którzy mniej grają w meczach ligowych i, i oby wykorzystali tą szansę w tym meczu sparingowym, bo za chwilę gramy mecz ligowy z Ruchem Chorzów i jeśli zagrają w tym sparingu dobrze, to, to mogą liczyć na kolejną szansę w meczu ligowym. I tak jak mówię, jest to sparring potrzebny, bo, bo jest przerwa w meczach ligowych i, i to na pewno z rytmu meczowego nie wyjdziemy i ten mecz, ten sparring sobotni na pewno nam pomoże.
No na pewno fajnie, bo fajnie będzie się zmierzyć z tak, z tak bardzo dobrą drużyną. Z tego co wiem, to, to mają dużo pieniążków, mają <laughs> dobrych zawodników i, i, i też chcą pewnie awansować do, do Bundesligi, także będzie fajnie to, fajne przetarcie, fajny sparring. Też wiem, że, że Niemcy do takich meczów podchodzą bardzo, bardzo rzetelnie i, i, i w każdym meczu, nawet, nawet sparingowy chcą, chcą wygrywać mecze, także będzie to ciężki mecz, ale mam nadzieję, że, że będzie to fajne widowisko.